Słuchaj Adam, monobloki to jest jedna, jedyna jednostka zewnętrzna. Bardzo często one też występują w konfiguracji hydrosplita, natomiast tym medium grzewczym jest bardzo często woda, czy woda kotłowa i musimy ją jakoś zabezpieczyć. To chodzi o ten temat antyzamarzania. Innymi słowy, żeby nam w zimie przy jakiejś tam usterce urządzenia, nie wiem, braku zaniku, zaniku zasilania, nie zamarzło to urządzenie. I teraz pytanie moje jest do Ciebie. Czy Mm, jakie są Twoje preferowane metody zabezpieczenia takich monobloków? Albo czy zna, może inaczej, jakie Ty znasz? Co, co mógłbyś doradzić?
No okej. Generalnie em, e, najprostsze są trzy metody. Generalnie znam cztery metody zabezpieczenia mm, monobloków, tak? E, najprostszym e, i myślę najbezpieczniejszym i najwydajniejszym e, to jest tak naprawdę zalanie całego układu glikolem. E,
Adam, a jaki glikol jest jakby dopuszczalny do, do zabezpieczenia?
do pompy dopuszczalny jest tylko glikol propylenowy, e, więc na, te, tak, na takim musimy się skupić, takim musimy układ zalać. No i zalewając taki glikol tak naprawdę no, nie musimy, poza standardową instalacją nie musimy nic zmieniać w układzie, nie musimy się w zasadzie o nic martwić, tak? E, mamy zabezpieczony cały układ, e, kotłownię, dom, e, więc nic złego nie może się wydarzyć.
Ale jak to się dzieje? Czemu on zabezpiecza? Bo jaki parametr, jaka, jaka własność fizyczna powoduje to, że, że on zabezpiecza?
Nie, za, nie zamarza, nie zamarza w temperaturze minus dwadzieścia stopni, tak? On e, może troszkę zmienić swoją gęstość, e, może się zrobić ewentualnie troszkę galaretowata, ale na pewno nie zamarznie, nie rozwali e, wymiennika rur na zewnątrz, czy, czy innych uszkodzeń nie spowoduje.
Czy jest to po prostu płyn taki niezamarzający, niezamarzający?
Nie zamarzający. Tak.
Temperatura też, bo to też trzeba powiedzieć, temperatura, przy której zamarznie, zależy od stężenia tego glikolu, bo jest to roztwór po prostu z, z wodą.
Tak. Minusem zastosowania glikolu jest na pewno ciut większe zużycie energii, bo glikol ma gorsze właściwości przenoszenia ciepła niż woda, więc no tu też trzeba też o tym pamiętać, że, że ten glikol troszeczkę e, może powodować większe zużycie niż woda.
No w zależności od producenta, od stężenia, to, to, to pojemność cieplna glikolu po prostu się zmniejsza, a zgodnie ze wzoru na moc w drugą stronę trzeba więcej tego ciepła dostarczyć do, do, do bo to nie jest tak, że monobloki mają mniejszą moc, mniejszą wydajność, tylko po prostu czasami muszą dłużej popracować, ale to wynika z, na przykład z glikolu i to można potraktować jako taki na przykład minus tego zastosowania.
Dokładnie. Tak, tak.
Natomiast no, czy to procentowo jest jakoś bardzo dużo,
Nie jest to, nie jest to duży, duży.
nie jest to na pewno jakiś taki game changer, nie?
Tak, tak, tak. Drugą metodą, którą znam, którą się stosuje, no to są zawory antyzamrożeniowe, e, które stosujemy, czyli zalewamy układ e, standardowo wodą kotłową.
I taki zawór ma za zadanie upuścić wodę z układu, gdy temperatura wody na tym zaworze osiągnie dany parametr. To jest z reguły około trzech stopni i przy trzech stopniach spuszcza tą wodę.
No tak się widzisz, yy, wyjątkowo składa, że taki zawór yy, mamy tutaj, żeby, żeby go też yy, pokazać. Najczęściej montuje się dwa takie zawory, ale to zależy od producenta. Yy, One powinny być niezaizolowane, a więc ta, ta, część, ta, część, ta część korpusu musi być odsłonięta tak naprawdę do tego, do tego śrubunku, gdzieś tam możemy sobie tą, ten rurarz zaizolować.
To jest bardzo ważna rzecz. Tak.
Zawsze dwa, zawsze w najniższym punkcie, żeby po prostu ta, ta woda nam spłynęła bez syfonowania, no bo to też może nam utrudnić odpływ.
Tak.
No i muszą być też odchylone względem osi od siebie, nie? Czyli jeden nie może być zaraz na drugim, żeby, żeby go po prostu nie, nie zaburzyć tego pomiaru, pomiaru temperatury. A więc takie, takie urządzonko.
No, zaletą, zaletą na pewno rozwiązania tego mamy to, że mamy tą wodę kotłową, możemy ją w każdej chwili uzupełnić, dolać w razie awarii czy coś nie ponosimy w zasadzie dodatkowych kosztów, tak no bo glikol wiadomo, to są koszty.
No właśnie, a jakby mi się glikol na przykład gdzieś tam, nie wiem, zawór bezpieczeństwa mi zadziała, czy cokolwiek, gdzieś mi tam się u, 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 uszczupli ten, ten, ta, ta, ta zawartość glikolu, czy mogę sobie tak dolewać wody bez żalu?
No nie, po każdym tak naprawdę dolaniu wody trzeba by zrobić badanie do jakiej temperatury glikol mamy.
I robię, robię, ro, mieszam po prostu znowu tą wodę i obniżam wartość stężenia, a jak obniżam wartość stężenia, to spada temperatura, przy której ta, ta woda mi zamarza.
Zamarzania. Dokładnie, dokładnie, więc no, każdy z rozwiązań ma jakieś wady, zalety. E, Wadą znowu tych zaworów jest na przykład to, że przy takich zaworach nie możemy w ogóle stosować tak naprawdę harmonogramu. Gdy my zastosujemy harmonogram, który zatrzymuje nam pompę obiegową, czy termostat zewnętrzny, który zatrzymuje nam pompę obiegową, powoduje to, że w tych przestojach taki zawór potrafi się otworzyć i upuścić nam wodę z układu, tak? Więc yy, wtedy ta pompa tak naprawdę...
Termostat, czujnik, czujnik bufora, gdzieś gdzie mamy jakąś bezwładność, czyli na przykład wygrzejemy posadzkę i, i pompa będzie widziała, że no nie muszę grzać, także, także wszystko halt, wszystko stoi, a temperatura na zewnątrz, nie wiem, tam minus naście i, i szybko spada temperatura na takim zaworze, mówi, trzeba działać, trzeba chronić to urządzenie, otwiera się, spuszcza wodę i tak, no to jest to jedno z drugim się wyklucza, o tym trzeba pamiętać.
Tak. Tak. Trzeba pamiętać o tym, że bo pompa ma co prawda system antyzamrożeniowy, ale trzeba pamiętać o tym, że y, temperatura w środku w pompie będzie wyższa niż temperatura na tych zaworach. I mimo że pompa stwierdzi, że nie ma jeszcze żadnych przeciwwskazań do y, tego, żeby włączyć system antyzamrożeniowy, zawór już nam tą wodę upuści, tak? No bo te temperatury będą On, on, on zadziała po prostu zgodnie ze swoją, ze swoim, ze swoimi parametrami.
No bo musi działać, nie? Ma tam, ma tam próg włączenia.
Więc no, jest to, jest to na pewno jakiś typ zabezpieczenia, ale tak jak glikol też ma jakieś pewne wady.
Ja tylko dodam, poczekaj, dodam tylko, że, że jeżeli chodzi o zabezpieczenie naszych urządzeń, to najpierw uruchamia się pompka obiegowa, w następnej kolejności, jeżeli ta temperatura dalej spada na rurociągu, no to, to dopnie się jeszcze grzałka elektryczna. Natomiast my analizujemy sytuację, w której na przykład nie ma zasilania, nastąpiła jakaś usterka, taki powiedzmy skrajny, skrajny przypadek, no ale do takich też no, trzeba to zastosować zabezpieczenie.
Trzeba zastosować. No trzecim, trzecią znaną metodą to jest mm, wymiennik zastosowany w kotłowni, czyli robimy jakby dwa obiegi. Stosujemy glikol na y, układzie pompa ciepła wymiennik i wymiennik y, ogrzewanie w domu standardowo na wodzie, tak? Więc mamy rozgraniczone jakby to na...
Część niezamarzającą i część zamarzającą, czyli tam wewnątrz budynku, gdzie raczej ta temperatura no nie spadnie poniżej zera, więc nie powinno się tutaj nic złego wydarzyć.
Dokładnie. No i pozostałe też ta metoda ma pewną wadę, no jest wadą na pewno jest to, że taki wymiennik zawsze ma straty temperaturowe, tak? Musimy na pewno
Tak kolejne, kolejne stopnie, kolejne kelwiny, które nam uciekają.
tak, pewnie to dwa, trzy stopnie, może cztery, będzie trzeba wyżej grzać niż jakby tego wymiennika e, nie było, no ale jest to też zastosowanie, zwłaszcza przy budynkach e, modernizowanych, no to, to jest takie dosyć bezpieczne rozwiązanie, bo e, nie wprowadzamy glikolu w nieznane nam e, e, instalacje, tak? Gdzieś by się coś rozszczelniło i tak dalej, no to, to, to mógłby być problem. Tak mamy wodę po części starej, tak jak było, i glikol na jakieś.
Dokładnie, czyli w starszej, no bo glikol jest takim elementem, który może być agresywny.
Wybacza mniej błędów.
Wybacza mniej błędów na pewno, więc jeżeli odseparujemy sobie układ ogrzewania, centralnego ogrzewania, no to jesteśmy powiedzmy bezpieczni, nie? Ale w takim nowym budownictwie można się spodziewać, że tutaj nie będzie problemu, natomiast to, to też jest bardzo indywidualne, bo to im większe stężenie, tym, tym większa agresywność.
Tak.
To na pewno jest jakiś tam kolejny, kolejny argument.
Dokładnie.
Dobrze, czy coś jeszcze?
No jest jeszcze czwarta metoda, tak myślę, chyba najmniej wspierana e, przez producentów, to jest e, zastosowanie pompy obiegowej z jakimś bypassem i U P S-em.
Czy taki krótki obieg?
Wymuszenie krótkiego obiegu, tak? Jest to do zrealizowania. Ja osobiście nie ufałbym takiemu rozwiązaniu ze względu na to, że zazwyczaj wtedy, kiedy ten U P S ma działać, to się okazuje, że akumulator w nim umarł i, i pompa obiegowa nie chodzi, tak? Dla kogoś, kto sobie to będzie sprawdzał regularnie, ten akumulator czy on działa, może to mieć jakiś sens, ale jest to według mnie najmniej bezpieczne rozwiązanie.
Mhm.
Mimo że wydaje się stosunkowo najprostsze, ale może być najmniej bezpieczne, bo tak jak mówię, spotykam się z tym, że U P S-y wtedy, kiedy mają działać, to one wtedy akurat mówią, że sorry, ale akumulator padł i nie będę działać.
No ale też samo jakby wyzwolenie pracy tej pompki działa albo na pomiarze temperatury, czyli tak jak mamy w przypadku zaworów antyzamrożeniowych, albo na zasadzie zaniku, zaniku napięcia.
No.
To są jakby dwie, dwa elementy, które mogą go wysterować. To, co powiedziałeś, owszem, jak najbardziej. Natomiast ja bym rekomendował też jakby mm, dopieszczenie, ulepszenie tego, tego samego układu. Można było też zamontować jakąś bramkę, która by ci jakieś powiadomienie typu push, jakiegoś S M S-a, cokolwiek wysłała na, na telefon, żeby cię w ogóle poinformowała, że, że taka sytuacja nastąpiła. Bo to, że ten U P S się włączy na dwa, trzy dni, nie jest powiedziane, że jeżeli ty pojechałeś do, na narty gdziekolwiek, gdziekolwiek, na narty, na wczasy do Egiptu, ci się wymarzyło na zimę i nie macie przez dwa tygodnie, to możesz wrócić i, i tu już będzie, że tak powiem, musztarda po, po obiedzie.
Czas. Tak. No. Zgadza się. Do, dlatego, no, tak jak wspominałem, jest to chyba najmniej bezpieczne rozwiązanie.
Urządzenie z usterką.
Ten glikol czy zawory praktycznie rzecz biorąc zapewniają nam bezpieczeństwo instalacji w stu procentach. Może przez dwa trzy tygodnie nie być prądu i na pewno z urządzeniem nam się nic złego nie stanie.
Czy warto na przykład, albo można jakoś sprawdzić, czy nie stracił na właściwościach ten glikol raz na, raz na rok no, na serwisie?
Tak, tak. No, pomiary można dokonać w ten sam sposób, jak się dokonuje pomiaru płynu chłodniczego w samochodzie, więc jak najbardziej można sprawdzić temperaturę krzepnięcia płynu.
Są do tego odpowiednie, odpowiednie narzędzia, one nie są wcale drogie, to jest tak rzędu kilku, kilkuset złotych, myślę, że, że spokojnie możemy sprawdzić. Jesteśmy wtedy pewni, no też dla instalatora jest to dosyć bezpieczne, bo będzie wiedział, czy, czy ta woda była domiesz-, dolewana i ten roztwór, ten roztwór był rozwodniony, nie?
Tak, tak. To jeszcze warto chyba przy glikolu dodać jeszcze jedną kwestię, której żeśmy nie poruszyli. Glikol generalnie wymaga co pięć lat, mniej więcej co pięć lat, albo wymiany, albo wlania odpowiedniego koncentratu, bo glikol też traci swoje właściwości.
Zgadza się.
To nie jest tak, że zalejemy układ i on będzie dwadzieścia lat chodził nam bez tego.
Zapominamy.
Ten glikol trzeba albo wymieniać, albo uzupełniać. No, trzeba badać na pewno jego parametry regularnie.
Ułożyliśmy sobie taką hierarchię tych najbezpieczniejszych, czyli wyszło nam gdzieś tam z opinii, trochę z doświadczenia, że ten glikol taki najbezpieczniejszy, najmniej obsługowy tak naprawdę też. A czy byłbyś w stanie mm, zrobić również taką hierarchię ceny? Co jest najdroższe, co jest najtańsze, plus minus?
Hmm. Wydaje mi się, że glikol kontra zawory to porównywalnie wychodzi. Tu, tu wiele zależy od pojemności yy, układu, tak? No bo sto litrów glikolu, a trzysta litrów glikolu, czy, no...
Kojarzysz mniej więcej cena sto litrów, tak plus minus, albo rząd wielkości?
Yy, pięć litrów glikolu to jest około trzydzieści pięć złotych, tak to, tak to mniej więcej wychodziło.
Mhm. I już można sobie to tam dalej przeliczyć, nie?
Mm, Tak, tak, tak.
Takie zawory, mm, no trudno powiedzieć, bo to jest, zależy od modelu, zależy od, od średnicy, więc tu nawet się nie, chyba nie pokusimy o, o nastawienie ceny, to po prostu jest indywidualnie do, do rozpatrzenia.
Od średnicy. Dokładnie, dokładnie.
Mm, Natomiast ten U P S to myślę, że to jest tak, nie wiem, w dwóch tysiącach zamkniemy.
No z pompą stałym układem, no myślę, że szłoby się zamknąć. Bez bramki.
Bez tej bramki. Ta bramka znowu kolejne, kolejne kilkaset złotych.
No.
Więc yy, no na pewno warto pamiętać o tym, że w jakiś sposób trzeba zabezpieczyć. Pamiętajmy, że to zabezpieczenie musi być skuteczne, yy, ale które zostanie użyte, to jest to tak naprawdę e, dowolność tutaj i instalatora, i użytkownika, to gdzieś tam zawsze można e, porozmawiać na, na ten temat.
Dokładnie.